Witajcie, moi drodzy, w kolejnym odcinku na naszym ulubionym kanale Buszu. Dzisiaj odcinek trochę inny niż wszystkie, ponieważ gramy sobie na PBE, a gramy nowym czempionem, czyli Lillią, Lilą, jak zwał, tak zwał, czyli połączenia Zoe i Hecarima. Jest to postać, która zadaje obrażenia magiczne, nie ma najlepszych przeliczników, także strzelam, że będzie to jakiś off-tank, coś takiego. Trudno cokolwiek o nim powiedzieć, bo jest to czempion dość unikatowy, na przykład ma 325 jednostek range'u. Jest oczywiście melasem, ale ten zasięg ma dość duży. Ma słabe przeliczniki, tak jak powiedziałem, ma dość duże cooldowny, także wydaje mi się, że to będzie jakiś off-tank. Może będzie grany na lesie, może na topie ze względu na swój zasięg, ze względu na swoje Q. Tak to wygląda. Jeszcze z takich rzeczy organizacyjnych oczywiście gram na PB. Jest tu bardzo duży ping. Chciałem sobie zagrać jakimiś tymi. Jakiegoś normalka, jakiegoś spinguję, ale pewnie nie podejdą. Jakiegoś Nexus Blitza, ale jak teraz wyszedł ten nowy champion, to ludzie po prostu tego nie dostają, dodżują, także A jest na przykład draft pick, nie ma blind picku. Nie wiem, czemu tak zrobiło Rito. Także granie Lillią teraz graniczy z cudem, także stwierdziłem, że sobie zagram z botami. Wziąłem najlepsze, jakie były w fabryce. No i po prostu chodzi o to, żeby pokazać gameplay tym czempionem. Ktoś, kto nie ma konta na PBE, jest ciekawy, to może zobaczyć. No jak widzimy, są kłopoty z solo pullem. Właśnie wydaje mi się, że ten champion będzie grany albo w lesie, albo właśnie na topie, coś takiego mi się wydaje. Dalej przejdźmy do umiejętności od Lilii. Jak widzicie, Q to jest takie coś a la Q od Dariusa. W środku zadaje jakieś tam obrażenia magiczne, z zewnątrz są to true obrażenia, czyli dokładnie jak Q Dariusa. Dodatkowo na pasywce mamy to, że nam daje movement speed. Sorki, że opisy są po polsku, ale wiadomo, ktoś może nie rozumieć. Także stwierdziłem, że może sobie tak to ustawię, ktoś zawsze może przeczytać, zatrzymać, zobaczyć, jakie ma przeliczniki. Runki też mam trochę z dupy, ponieważ wziąłem sobie tutaj Conquerora. No clear jest średni. W pierwszej giereczce jak zrobiłem taki clear, to wyszedł mi nawet lepiej. To musiałem widocznie coś spieprzyć. Oczywiście staramy się tym Q trafiać na max range'u, w sensie na tym skraju, żeby zadawać te dodatkowe true obrażenia. No ze względu na ping jest to utrudnione. W to jest po prostu taki doskok, coś jak W Illaoi i zadajemy większe obrażenia jakby w środeczku, mniejsze na skraju. Coś jak W Xeratha, tak to działa. E to jest po prostu taki pocisk, który slowuje i tak dalej. W ma bardzo fajne obrażenia bazowe, bo widzimy aż 210 w tym środku, także jest to naprawdę dużo. No jak widzimy, że jakiś czempion ma duże obrażenia bazowe, a słabe przeliczniki, no to raczej jest pewne, że będzie to tank. Dalej jeszcze co, przejdźmy do tego E. E ma nieskończony zasięg. E się dopiero zatrzymuje, jak zobaczy ścianę. Czyli coś na podobnej zasadzie jak Zoe, tylko nie do końca, bo Zoe jednak przez tą ścianę przelatywała.
A tutaj nasz czempion się zatrzymuje na ścianie. No jak widzimy, cleara nie ma najlepszego. O, pokażę to. O, tu akurat było słabo widać. I tak to wygląda właśnie. No widzimy, tutaj nie zadaliśmy środkiem, także nasze obrażenia były trochę mniejsze. Teraz wam to pokażę. O, leci i slowuje. I ona może leci przez całą mapę. Załóżmy, pokażę wam, jak staniemy tu. Jak stajemy tu, to może przejść aż na bota. Czyli to jest troszkę akurat OP moim zdaniem. Dlatego może ten top będzie grany na topie, ten czempion. Tutaj sobie zobaczymy, jak wyglądają ganki. No problem Illaoi jest właśnie taki, że ona nie ma hard CC. Na pewno te ganki będzie się setupować tak, że schodzimy z W. Ojojoj, misnąłem E. Dobrze wiedzieć, że też nie można Q flash zrobić. To się uleczymy trochę. No zabrakło, zabrakło. Widzicie? T też nie ma dużych obrażeń, także na pewno to nie jest jakiś taki dobry finisher. Dajcie w ogóle znać, jakie są wasze takie pierwsze wrażenia. To są moje dosłownie pierwsze wrażenia o tym czempionie. Bo tak jak mówiłem, chcę go nagrać jak najszybciej, a jednak graniczy to tutaj z cudem. Ważne jest, mi się wydaje, żeby jak gramy już w lesie tą Lilią, żeby utrzymać tą pasywkę, jednak to jest movement speed, dużo nam to w clearze nie daje, ale daje taki fajny movement, że możemy się szybciej przemieszczać między kampami, jakoś je lepiej kajtować. Tutaj widzimy, nam polecają off AP itemy. Zastanawiam się właśnie, czy to będzie najlepsze. Myślałem na przykład, że Cinderhulk może, bo wiadomo, coś takiego off tank, nie? Ale no, Lillia nie ma takich w sumie CC-ków, no tutaj nie ma slowa na tym W, brakuje mi tego takiego jakiegoś hard CC w basic setupie. Tutaj ma tego slowka, ale ten slowk jest no długo trwa, ale też nie jest jakiś potężny, tu nic nie ma. Aha, pasywce zapomniałem powiedzieć. Pasywka jest taka, że umiejętności od Lilii, tak będę ją sobie nazywał. Patrzcie, W ma naprawdę duże obrażenia. Zadają procentowe obrażenia, coś jak maska, 5% maksymalnego zdrowia, czyli bardzo dużo. Jest to oczywiście dobre na tanków, nie ma też przelicznika, także no widzimy te AP tak średnio bym powiedział. Pójdziemy sobie na bota. To jest oczywiście klasyczny screen też. W ogóle beka, że tak trochę Karim, trochę ten... Oj, patrzcie. Tutaj leci. Oj, tutaj akurat na miniona trafiło. Oczywiście. Oj, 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 oj. <laughs> Zapomniałem, że te W trzeba celować, wiecie?
Nie wiem, czy na tym... Oj. Zaś popełniłem błąd. A jesteśmy bardzo szybcy, jak widzimy. Ta pasywka też nam stopniowo spada, coś jak pasywka od Jaxa. Te E nie jest tak, że na przykład jak tu puścicie, mi się ono strasznie myli z Zoe, bo Zoe jak puszcza E, to wylatuje z niej. Tutaj E ma jak pewny, tak jakby pewny zasięg, skąd wylatuje. Także tego trzeba się nauczyć. No i te E ma też spore, w ogóle ma spore cooldowny. Poza Q, które ma cooldown podobny do Q Hecarima, w sensie Hecarim chyba nawet mniejszy ma, chociaż mogę się mylić, dużo nie gram tym czempionem. No to tak to wygląda. No mówię, jest to dosłownie połączenie Hecarima i Zoe, jakby to była jakaś, nie wiem, ich córka czy coś. No bo S Zoe zawzięte. Oj, sobie chyba tego nie zrobimy, musimy to jakoś fajnie pokajtować. Brakuje też sustainu jej na pewno w lesie. Dobra, S. Raptorki się oczywiście na nim mówię. Tutaj R-ki nie możemy wziąć, jest nieaktywna, ponieważ ona działa z naszymi umiejętnościami. Coś jak R od Yasuo, no ale nie do końca tam postać musi być podrzucona. Oczywiście to sobie zaczynamy. W ma fajne obrażenia. Staram się Q na range'u użyć. Aha, i R ma jeszcze oczywiście slipa, czyli E i R jak od Zoe praktycznie, no bardzo podobne. Q coś jak Q Dariusza, ale też Q Hecarima działają bardzo podobnie. Jeszcze daję movement speed. Pójdziemy sobie potem itemek, wydaje mi się, że może być całkiem spoko, a potem pod jakiegoś off-tanka, myślę, że Liandrę możemy złożyć, żeby zobaczyć, jak się rozprawia z tankami, z tą pasywką. Ta pasywka się też nie skaluje, co jest dość, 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 dość słabe. W sensie takim, że z poziomami, nie? Chociaż 5% to jest naprawdę dużo, dużo. No i co, byś wypadało coś pogankować, bo na razie mamy szóstkę, trochę śpimy. Ale jak powiedziałem, jest to po prostu, że czempiony trafione naszą umiejętnością zasypiają, coś jak E od Zoe. Nie ma chyba limitu na tych czempionów, z tego co się orientuję, bo oczywiście potem jak zostaną obudzeni, to jak otrzymają obrażenia, to dostają dodatkowe obrażenia po prostu. No są problemy w tym lesie, dlatego myślę, że... Wiecie, jak jest trochę w lolu? No wiecie, tutaj przeleciało jakby naszego skatra. W lolu jest tak, mi się TW też z Dariuszem kojarzy, nie wiem czemu. Przez te Q, no i tak to jest tym czempionem. Dziwny to ma feeling strasznie. Pokażemy ereczkę.
Tego świata.
Widzicie, zapada w slipa. Tu można jakiegoś ganka setupować. Ojoj, ale zmisowałem. Dobra. Oj, ale miał grał ten. Ty dobre te boty. <laughs> Jaka żenada. Ale powiem wam, ja też myślałem, że na 180 pingach no nie idzie grać jak są stabilnie. No dziwnie się gra, dziwnie. Szczególnie jak ten postać ma taki dziwny feeling, nie? Że te Q trzeba dobrze trafić, mimo że to jest taki trochę... No nie powiedziałbym, że golem w sumie, bo ona ma dość duży movement speed, to jednak trzeba się właściwie poruszać na mapie. Też jak mnie flemicie, że ja robię te rzeczy, ja ten... Nie jestem najgorszym graczem, ale nie żebym się chwalił, ale coś tam. Jakiś D1 obecnie na łaście jest, także... Chyba jestem kierowany. Czekajcie, jakbym tak to... A nie, no. A tu jak rzucicie na ścianę, to widzicie, od razu się przerwa. Mi się wydaje, że na tym czempionie też może być dość fajny sudden impact, bo jak zaczynamy naszego na przykład ganka z W, to jest to doskok. Z W nie można na ścianę przeskoczyć, to od razu mówię. Jakby się pojawiły pytania. Na pewno ganki, o ile ten czempion będzie grany na dżungli, bo jak mówię, może być tak, że tak może nie być. R ma dość spory cooldown, chociaż znam większy.
Sojusznik pokonany.
Ja się boję, że tu możemy upaść. No.
Zostałeś pokonany.
Ej, dobre są te boty, to jakieś kozaki. Mi się wydaje, że ja na normalku nie miałbym tak ciężkich graczy. Serio. Jak moja Leona, teraz nagrywam taką serię jak bić Elo w LoLu. Tam sobie wbijam challengerze na iście, to ja sobie gram z Leoną, która nie umiała zrobić takiej rzeczy. Także ciekawe. Przeliczniki, jak sobie zobaczmy. 100 AP mam jakoś, 1%, czyli bardzo mało procentówka. Ten kręciołek, no nie jest źle, 44, ale też to nie jest cudowny przelicznik, jakiś, nie wiem, 0,4. W ma dobry przelicznik, ale tylko w tym centrum. Tak poza tym to nie, 0,3. Tutaj też 0,4. Tutaj też coś ala 0,3, także no nie jest cudownie. Wydaje mi się, że jednak ten... Jak się w ogóle nazywa ten item? Runic Echo? Coś takiego? Wydaje mi się, że i tak może będzie go trzeba składać, żeby jakoś polepszyć clear. Oj. Oj. Kurde, cały czas zapominam o tym E. Tak mi się ten champion kojarzy z tym Zoe i Hecarimem, że mega ciężko to wytajmować. Dobrze, spróbuję sobie ganka jakoś zrobić. Patrzcie, używam E.
On zadaje AOE damage. Używamy R-ki. Nie można zrobić Q i flash, ale to coś takiego będzie wyglądał ten champion. No, zaś to E. Nieszczęsne. Ten champion w ogóle będzie bardzo dobry na tanki, bo ma procentówkę na swoim Q.
Udało ci się zabić wroga.
Pasywkę, która też zadaje obrażenia tankom, także na pewno w jakieś tanki team compy będzie jak najbardziej w porządeczku. Czy gra się Conquerora będzie grał na tym czempionie? No na razie ciężko mi powiedzieć, jak powiedziałem, ten czempion jest dość specyficzny. Wydaje mi się, że Conqueror może nie być zły. No, TE. Tak mi się z Zoe kojarzy, chciałem przez ścianę rzucić. Wydaje mi się, że Conqueror może być jak najbardziej git. Może jakiś Predator ewentualnie, jak będzie w lesie grana. Chociaż jak mówię, aha, nie dokończyłem chyba tej myśli, którą <laughs> chciałem powiedzieć. Sorki, że tak chaotycznie. Często jest tak, że jak champion jest jakiś dziwny i nigdzie nie pasuje w lolu, to przeważnie wędruje na topa. Też zauważyliście tą zależność? Że jak champion jakiś taki jest dziwny, niepasujący, taki wyróżniający się, to często właśnie idzie na topa. Sobie leci. Na przykład tak jest, nie wiem, jakieś pierwsze myśli, nie? Jayce i jakiś Kled. No chyba, że dla was nie są to dziwne czempiony, takie inne niż wszystkie, nie? Często właśnie tak to się dzieje z tym lolem. No minusem jest na pewno tej Lilii w dżungli, że musi mieć tą ereczkę, żeby mieć jakieś hard CC, chociaż jak slipuje kogoś, to 2 sekundy jest to naprawdę dużo, skaluje się z czempionami. Co do maksowania jeszcze skill na tym czempionie, na pewno będzie się maksować Q, bo ma to najmniejszy cooldown. Także tego akurat jestem pewien. Co do drugiego, no tu nam daje 15 obrażeń, mało. Cooldown o pół sekundy, chociaż mam CDR-ki. Wziąłem sobie w ogóle CDR-ki, a nie attack speedu. Wydaje mi się, że CDR-ka jest bardzo must-have'owa na tym czempionie. Tym bardziej jak gramy Conquerora. E nam daje trochę więcej slowka, 5% też niedużo, obrażenia 2, 20, czyli też niedużo. Wydaje mi się, że W będzie ważniejsze. E, co daje splash damage. Ajajaj, chciałem z E dobić, no zabójca.
Seryjny zabójca.
Co z tego? Kupimy sobie maseczkę, kupimy sobie jakieś buciki. Wydaje mi się, że merce będą dobre w tej gierce, chociaż wiadomo, że tak jak powiedziałem, no niestety gramy na boty. Mi się wydaje, że to
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
nie jest aż tak duży problem, ale chcę być z wami szczery. Zresztą ta gierka jest tak, żeby sobie po prostu zobaczyć umiejętności, jak ten czempion mniej więcej wygląda, jakie ma cooldowny, jaką manę. Jak ktoś nie ma na konta na PW, jest po prostu ciekawy.
Ja się zatrzymuję na klipach. Patrzcie. O! <laughs> Dobra, tower to był. Nevermind. Jak użyjemy naszego, nie możemy zerkować. Pasywka też nam nie daje proka, slowka.
Koniec serii.
Ta pasywka ma bardzo dużo obrażeń. Patrzcie, 5% maksymalnego zdrowia, a Liandry zadaje 1,5, a jak jesteś ze slowowany 2,5 albo 2 i 2,5, 1,5 i 2,5. Także zadaje dwa razy więcej niż zeslowowana Liandry, także bardzo dużo. No minusem jest na pewno to, że no przez ścianę nie przechodzi. Tutaj senność. Ojej. Ale patrzcie, jacy jesteśmy szybcy, no to jest trochę broken, nie? Wydaje mi się, że to, że E nie ma zasięgu, jest broken. I możemy po prostu tego CCK na całą mapę puścić, co jest naprawdę fajne. I to Q, patrzcie, ile to daje. Kumuluje się 5 razy, czyli 55 movement speeda. Ten Centaur z Heroesów trójki naprawdę sobie nieźle hasa, nie? Ajaj. Tak pewnie się będzie robiło dżunglę, czyli Q
Twoja drużyna
na dwa kampy, nie?
zniszczyła.
Ten champion też w sumie nie ma sustainu, także to może być jego kłopot w dżungli. Nie wydaje mi się, że byłby grany na midzie, ja w sumie jestem mid playerem. Chyba że to będzie jakaś taka taktyka, że będzie na początku OP, coś jak Kamilka, nie wiem, czy pamiętacie, Kamilka była grana na midzie na początku. I będziesz po prostu puszował na pałę z WQ i schodził sobie na inne linie. Z E masz w sumie fajne setupy pod ganka, chociaż nie masz jakiegoś hard CC, także tak to może wyglądać. Czy jakieś piorunki na ten champion? Raczej nie, bo jest to constant DPS. Czy coś innego? Aftershock też się mija z celem oczywiście, także nie wiem. Wydaje mi się, że albo Drapieżnik, no albo Conqueror. No innych na razie, innych możliwości nie widzę. Chyba że Omnistone, jakby dostał zmiany.
Pokonany. Zniszczono twoją wieżę.
Tutaj chcę pomóc naszemu ziomeczkowi. W ma mały zasięg. Patrzcie, jak się pali. Pal się.
Zniszczono twoją wieżę.
No teraz ta gierka to już jest XD, nie? Możemy jeszcze E pokazać, na przykład jak ktoś jest na zasięg daleki. Tutaj mu nie zadaje obrażeń.
Bosko.
Dopiero musimy te obrażenia nałożyć.
Sojusznik.
I są to obrażenia magiczne, co warto dodać, nie są to true obrażenia, jak w przypadku Zoe. Także Sleep Sleepowi nierówny. No nic, będziemy powoli kończyć tą grę, wydaje mi się. Nie ma co tu więcej pokazać za bardzo.
Jak widzicie, Q flash nie idzie zrobić. No, Q zostaje, także to jest zdecydowanie minus, bo na Dariuszu jest to jak najbardziej przyjemne. Chciałbym też jakieś takie fajne E puścić na całą mapę, ale to już mi się lane rozwaliły. Postaramy się puścić coś fajnego z bota po prostu.
Kiedy jestem cicho.
Jakie dalsze tego czempiona? Może spróbujemy sobie Rylajkę kupić? Zobaczymy, jak będzie działał z naszym Q. Z naszym W. O. Pyk, puszczamy sobie E, ono przelatuje jakiś dystans i leci sobie kuleczka. Ajajaj. Fajnie, że Ludens też prokuje. Nie, to zawsze tam są dodatkowe obrażenia. O! O!
Legenda.
Śmieszne, śmieszne.
Dopóki nie zawładną tobą
No, jest. Mi się wydaje, że ten czempion jest trochę broken. W sensie trzeba się im jeszcze nauczyć grać, nie? Bo to wiadomo, trzeba mu odpowiednią linię znaleźć, na przykład topa. Ale ta pasywka 5% jest to naprawdę dużo. Moim zdaniem to powinno być jakoś, nie wiem. Amumu ma chyba na swoim W 1%, z tego co się orientuję. Także patrzcie, tu macie.
Sojusznik pokonany.
O, o!
Legenda.
No, duże są obrażenia, nie? W sensie jestem nafidowany, to whatever, ale wydaje mi się, że taki build może być ok, że na przykład Luden into Maska. Rylai nie jestem pewien. Ja chcę po prostu, żeby się jeszcze bardziej paliły te czempiony. Ale coś takiego mi się wydaje, że będzie jak najbardziej gites. I potem już wydaje mi się, że cały tank. Oj. Ten ping 180 też nie ułatwia czyszczenia tych obozów. Ale początki nie są łatwe, tym bardziej jak nie dostajecie pula od swoich teammateów, nie? Dobra, skończmy już tą gierkę. Skończmy, skończmy, bo wydaje mi się, że nie ma co się łudzić tutaj. Możemy sobie takie coś kupić, jakiegoś Dance Plate'a. Postaram się oczywiście zagrać jakąś jeszcze gierkę na normalku, <laughs> ale wątpię, że to się uda, bo tak jak powiedziałem, ludzie dodżują. No ja już byłem w kolejce sześciokrotnie, z tego co się mi wydaje. Już mam ten najdłuższy timer dodge'a, czyli pół godziny, także stwierdziłem, że bez sensu i nagram po prostu coś, żeby było.
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
Ojej, oj. Wujku.
Ze mną będzie.
Oj. Oj, to Ezaś. Ja się tu trochę z nim bawię, nie? To nie jest full tryhard.
Przyświecą ci sen, dopóki nie zawładną tobą bóle.
Koniec serii.
<laughs> Kurde, myli mi się ten czempion, powiem wam, wam się chyba też będzie mylił. Bo nie dość, że ma taki wygląd Hekarimowsko-Zoowski, Zoeowski. To jeszcze, no, a różni się bardzo, bo te E, patrzcie, zupełnie odwrót, czyli nie, że jak są ściany przelatuje, tylko zatrzymuje się. Nie od siebie, tylko daleko. Q jest identyczne, ale nie można zrobić Q flash. Chyba że idzie, ja mam tak wysoki ping, że nie potrafię tego zrobić. Jest taka opcja, wydaje mi się, że nie. W jak Illaoi, tylko nie do końca, bo nie jest castem, tylko jest tak jakby, wiecie, pole ma swoje, także. Ale często to używałem tak po prostu, że W se klikam i gdzieś tam dalej na mapę, także tak to wygląda.
Pokonany.
To jest chyba najfajniejsze w tym czempionie, że można tego E użyć tak.
Ludzie myślą, że drzewa stoją na baczność.
Patrz, to ma nie aż tak duży cooldown. O.
W powietrzu można usłyszeć
Gorsze jest to, że to się na minionach zatrzymuje.
ją, kiedy
Jakby się nie zatrzymywało, moim zdaniem byłoby to o wiele lepsze i byłoby to już broken. Lajka jeszcze. Slipek. Q, W.
Udało ci się zabić wroga.
Tak to będzie wyglądało. Dobra, kończmy tę gierkę. Mi się wydaje, że
Przeciwnik pokonany.
pokazałem to, co najważniejsze. Jeszcze taunty może.
Sojusznik pokonany.
Jedyneczka, jakiś gołąbek, ale pozdro.
Ptaszyno? Jakie duszki mi...
W tak sekica. Mu się W, dwójeczka.
Pokonany.
To jest jej taniec? To jest śmiech. No, średnio, średnio bym powiedział.
Jak mogę chodzić na paluszkach, kiedy nie mam...
Ogólnie jak wam się podoba nowy czempion, no ja raczej nie będę nim zainteresowany, w sensie fajnie się nim gra, chciałbym nim zagrać na normalnym pingu już. Zobaczmy może też jakby bierze Drake'i z tą procentówką, nie? W sensie nie ma sustainu, nie ma fajnych skilli, w sensie ja już mam 16 level, a to jest pierwszy Drake, także na pewno będzie łatwo, ale.
Zacznij sami
No średnio bym powiedział. Brakuje jej tego sustainu, brakuje jej sustainu, brakuje jej hard. Mi się wydaje, że ten champion ma dużo plusów, ale ma też sporo minusów, także to może go jakby bronić przed tymi wszystkimi nerfami i byciem OP.
Zniszczyła wieżę.
Nie umiem przestać być samotna, ale może mogę wyśnić kogoś, kto będzie samotny ze mną.
Nie wiem, czy coś jeszcze można pokazać.
RK to można jeszcze z dalsza puścić. Jest na pewno dobra w długich wymianach.
Udało ci się zabić wroga.
Q, flash i Q zadajemy w tego obrażenia w miejscu. To jest akurat plus tej animacji, nie?
Nawet gdy
Przeciwnik pokonany.
T, no nie przyzwyczaję się, przysięgam. Dobrze, ja już wydaje mi się, że to już będzie taki typowy aramik. TW też się długo kastuje, także jak będą lepsi gracze
Koniec serii.
S2OP, to na pewno będzie szło zdodżować tego czempiona w sensie TE. TW wydaje mi się, że będzie stanowił problem do zdodżowania. Zastanówmy się jeszcze, nie wiem o czym. Gdzie ten czempion będzie najsilniejszy? Wydaje mi się, że może być dobry w midgame'ie, jak to tank, jednak nie skaluje się najlepiej, tak mi się wydaje. Ma tą fajną R-kę, która może zmienić losy teamfightu. I wiadomo, że będziemy ją chcieli używać obszarowo. Ale tak do końca to nie wiem. W sensie Q, jak użyjemy Q, wydaje mi się, że będziemy używać tej R-eczki, ewentualnie jakiś R, jakiś gang. Ale też to nie jest w sumie jakieś takie broken. No nie wiem, mam mieszane uczucia. Dajcie mi znać, co wy myślicie. Ja już będę kończył tą gierkę, no bo to będzie taka po prostu napierdalanka. Użyjemy sobie może jeszcze jakiegoś fajnego Q. W sensie z R-eczką i na tym zakończymy nasze nagrywanie. Dajcie znać w ogóle, co myślicie o takiej serii, czy to jest serio taki w ogóle problem, że
Ze wszystkim.
co? Że gram na boty, nie? W sensie rozumiem, ale jakby jak chcę pokazać czempiona, nie? To wydaje mi się, że to aż tak dużego problemu nie stanowi. Ej, ja chcę jeszcze coś zobaczyć. Nie, nie, nie. Idź sobie, idź sobie, idź sobie, idź sobie.
Każdy człowiek ma w sobie.
Ja myślałem, że ona jest melee, ona jest range'em. Nie? Tak, daje nam po jednym stacku. Czyli ona jest, patrzcie, range'em. Tam whatever. Ona jest range'em, także widzicie, to jest kolejny problem, bo jednak nie macie takich off-tanków, które są range'ami. No może Senna może pójść pod coś takiego, Urgot, ale raczej to nie jest takie spotykane, także z tymi informacjami was zostawiam. Jeżeli się podobało, zostawcie kciuka w górę. Jeżeli, no, nie wiem, było tragicznie i nie szło mi oglądać, to dajcie znać w komentarzu i ogólnie napiszcie, co myślicie o tym czempionie. Ja już będę kończył, dzięki za gierkę, elo.